Cześć, dzień dobry, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Dzisiaj bardzo wyjątkowa butelka na stole, bo też mamy bardzo wyjątkowy rok. Mija 78 rok pracy Jimmy'ego Russella. Jimmy Russel, mistrz destylacji odpowiadający za whisky Wild Turkey, whisky amerykańską, amerykański bourbon, natomiast wiek 78 lat w zawodzie powoduje, że Jimmy Russel w tym momencie jest osobą, która najdłużej pracuje w branży whisky. Jest to człowiek, którego uczyli ludzie, którzy robili whisky jeszcze przed prohibicją. Wydaje się to <laughs> wręcz niemożliwe, ale tak właśnie jest. W destylarni Wild Turkey pracuje też już syn Jimmy'ego, czyli Eddie. Nic dziwnego, przy 78 latach pracy czynnej w zawodzie, a no to już można mieć i wnuki. I pewnie ma, chociaż o tym nie wiem. A po drodze przeszedł okres, kiedy bourbon był prawie niepijany. Przeszedł okres, kiedy postawił wszystko na mocny bourbon, pomimo tego, że wszyscy mówili, że nie, tylko słabiutkie i tylko do drinków, a on powiedział nie, będziemy robić 101 i ta 101 będzie się sprzedawać. To jest jeden z czterech uznanych największych mistrzów destylacji bourbonów, czy w ogóle amerykańskiej whisky. Z Buffalo Trace był jeden, z Jim Beama był drugi, a trzeciego nie pamiętam, a czwarty to właśnie Jimmy Russel i tylko Jimmy Russel z tej wielkiej czwórki wciąż żyje. A dzisiaj na stole, tak jak powiedziałem, wyjątkowa butelka, butelka, która się pojawiła w moich rękach na chwilę dosłownie, ponieważ z tej butli piliśmy whisky podczas degustacji klubu Loży Dżentelmenów. Degustację prowadził Rafał Nawrot. A Rafał Nawrot, osoba, która wciąż uważam, że jest mało znana w Polsce, to jest brand ambasador na Polskę właśnie marki Wild Turkey. Wie o tej whisky naprawdę bardzo, bardzo dużo. Był niejednokrotnie też na miejscu i osobiście rozmawiał zarówno z Jimmym, jak i z Edim. I naprawdę wiedzę ma na temat bourbonów i amerykańskiej whisky w ogóle naprawdę gigantyczną. W związku z tym, jeżeli tylko będziecie mogli, to koniecznie z nim porozmawiajcie. Dlaczego tej butelki nie ma w Polsce? Nie wiem, a być powinna. A no, <clears throat> to jest duża butla, bo tu jest akurat 1 litr. Słuchajcie, to jest Wild Turkey Kentucky Spirit Single Barrel. Jedna konkretna beczka wybrana, beczka numer 1165 z magazynu B. To jest Magazyn A to jest ten najstarszy magazyn, rozumiem, że magazyn B to jest ten prawie najstarszy magazyn, ale pewności nie mam. No i numer 8 rack. I to jest beczka wybrana przez Jimmy'ego Russella i Ediego Russella. I teraz ciekawostka, ponieważ przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że jak coś jest single barrel czy single cask, to jest butelkowane w mocy beczki. A tu jest inaczej. Tu jest inaczej. To jest tak, że w Wild Turkey spirytus, czyli nowy destylat New Make, leje się do beczek z mocą 58%. Jak na Stany Zjednoczone dość nisko. Dość niska ta moc. Natomiast no, wysokie umiejscowienie na półce powoduje, że ta moc rośnie. To jest w zasadzie chyba tylko w Stanach Zjednoczonych się ten proces zdarza, bo w Szkocji generalnie moc maleje, a w Stanach zdarza się na tych właśnie wysokich półkach w magazynach, że moc rośnie. Ja po raz pierwszy z tym się spotkałem w Blantonsie, no ale to ten sam efekt występuje i w innych magazynach na terenie Stanów Zjednoczonych. To samo dzieje się i w Wild Turkey. Natomiast tak czy inaczej, my mamy podaną moc 50,5% i to nie jest moc znaczy naturalna, to nie jest moc, która powstała po prostu, która po prostu jest mocą beczki. To jest lekko obniżona moc. Na pytanie dlaczego, Rafał Nawrot odpowiada w bardzo prosty sposób. Jimmy i Eddie uważają, że to jest najlepsza moc dla tej beczki. Nie przejmują się zupełnie tym, co my na ten temat sądzimy. W znaczeniu takim, to nie to, że nas olewają, nie, nie, żebyście mnie też źle nie zrozumieli. A to nie jest Szkocja. Trochę jest inne podejście. Nie ma, zobaczcie, na butelkach bourbonów bardzo rzadko jest podawany wiek. To są ewenementy. Większość bourbonów butelkowana, przynajmniej w Wild Turkey, jest pomiędzy 8 a 10 lat. Wiem, że najczęściej w Stanach, przepraszam, ta Szkocja będzie mi się przewijać przez głowę, najczęściej w Stanach pomiędzy 6 a 8. To te najpopularniejsze bourbony. Wild Turkey 8-10 lat to jest ten przedział butelkowania. Może też to, że leją ten słabszy spirytus, ma na to jakiś delikatny wpływ. <clears throat> Natomiast oczywiście przypominam, to już takie ogólne zasady odnośnie bourbona, że oczywiście bourbon to zacier przynajmniej 51% kukurydza, na drugim miejscu najczęściej jest żyto i w przypadku Wild Turkey to też jest żyto, no i jest odrobina słodu jęczmiennego jako zaczyn, jako producent tych enzymów, które mają nam rozłożyć skrobię na cukry proste, żeby potem drożdże miały na czym pracować. Kolejna rzecz, no to oczywiście beczka z białego dębu amerykańskiego, nowa.
No i spirytus, który wychodzi z mocą nie większą niż bodajże 60, nie, 81%. A zobaczcie, a tutaj mamy 68 wlewane do beczki i to jest, zdaje się, właśnie moc, z jaką odbiera Wild Turkey swój spirytus. No dobra, to troszeczkę wiemy, za dużo też nie wiemy. Ja bardzo Wam polecam serdecznie rozmowy z Rafałem Nawrotem, ponieważ ja nie czuję się specjalistą od bourbonów, natomiast ta butelka jest po prostu mega, mega ciekawa i bardzo chciałem o tej i o jeszcze jednej nagrać odcinek, dlatego ona się dzisiaj na tym stole znajduje, a bardzo wyjątkowa rzecz, szczególnie na polskim rynku, natomiast to nie tylko polski rynek, chodzi w ogóle o europejski rynek, a generalnie bardzo dużo amerykańskiej whisky, nie tylko bourbonów, ale amerykańskich whisky są tylko tam. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o blended bourbon. Istnieje taka kategoria. No i my w Europie w ogóle jej nie znamy. Są single malty w Stanach Zjednoczonych, są rye malty w Stanach Zjednoczonych. No to są rzeczy, o których u nas w ogóle nie słychać. Może kiedyś się to zmieni, natomiast pamiętajmy, że Stany Zjednoczone są tak gigantycznym rynkiem dla whisky, że oni większość tego, co wyprodukują, wchłaniają sami i jeszcze wchłaniają do tego bardzo duże ilości szkockiej i irlandzkiej whisky również. W związku z tym może trzeba po prostu pojechać do Stanów, żeby tych wszystkich dobroci popróbować. Ja już tutaj sobie odrobinkę tej naszej whisky nalałem. Zobaczcie, jak Tomek zacząłem stosować. Głównie dlatego, że mam. Kiedyś byłem wielkim przeciwnikiem. Dzisiaj powiem tak, najpierw i tak natleniam, potem sobie przykrywam. W związku z tym robię tak po części według swojej, jak gdyby z tego swojego pomysłu, ale na końcu zakrywam, bo faktycznie jest to fajna, fajna sprawa. Dobra, mniejsza o kieliszek, ważniejsze to, co jest w tym kieliszku. Słuchajcie, nos jest mega słodki, bo tu jest masa owoców egzotycznych. Mamy, oczywiście jest ananas, to w ogóle jest rzecz, która dla mnie jest uderzająca na początku. Jest ananas, jest mango, jest banan i to banan taki delikatnie zrobiony na patelni, taki już lekko skarmelizowany. No oczywiście jest wanilia, oczywiście jest lukrecja, no to są rzeczy takie bardzo charakterystyczne dla bourbona, ale tutaj to jest podane w troszeczkę inny sposób, bardziej owocowy.
To jest rzecz, która jest zdecydowanie tutaj bardzo charakterystyczna i występująca, charakteryzująca dla mnie dobry bourbon, tak? Oczywiście w każdym bourbonie każdy lubi inne rzeczy, czy w ogóle w whisky każdy z nas lubi inne rzeczy. Ja w bourbonach, dla mnie dobry bourbon to jest ten bourbon, który jest właśnie owocowy. I to się niestety dość rzadko zdarza, może dlatego rzadko pijam bourbony, ale dla Rafała Nawrota zawsze robię wyjątek, ponieważ nie dość, że zawsze przywozi ciekawostki i to często takie, że naprawdę kopara opada, to oprócz tego ilość wiedzy i tego dla nas egzotycznego rynku i egzotycznej whisky jest naprawdę przegigantyczna. Odrobina może jeszcze takiego drzewa cedrowego, jakbym wąchał pudło po cygarach, to coś takiego jest. Odrobina jakiegoś takich nut mentolowych, delikatnych. Trochę ziołowości, ale takiej bardzo subtelnej i przyjemnej. Odrobina nuta rozpuszczalnika, która jest dla mnie też charakterystyczna dla większości bourbonów, ale jest tego naprawdę niedużo. Natomiast ja nie mówię tego zupełnie jako wadę. Po prostu jest to dla mnie cecha bourbona i czasami wręcz jej się specjalnie doszukuję. No i usta zupełnie inne, jak to przy bourbonach. No, oczywiście jest ta słodycz jeszcze z przodu. Jest takie wrażenie takich bąbelków na języku. To jest w ogóle rzecz niebywała. Natomiast potem czuć świeżość, czuć młodość też, ale kurczę, nie, wycofuję się, nie młodość, bo młodość by oznaczała często niepoukładane rzeczy, niespójne i tak dalej, a tu się wszystko trzyma kupy. Natomiast jest taki moment, nawet no, kwasowość to może za dużo powiedziane, ale takiego uderzenia czegoś takiego świeżego, lekkiego, zwiewnego, no oczywiście potem dostajemy mnóstwo tanin z beczki na koniec, w związku z tym oczywiście jest to whisky trzymana w świeżej dębinie, w związku z tym ta taniczność gdzieś tam też musi wyjść i ona wychodzi nam w finiszu na języku, ale ten finisz jest przyjemny, jest dość długi. I ta taniczność nie przeszkadza aż tak jak przy wielu młodszych bourbonach.
Ponieważ ona jest zrównoważona, ona jest bardziej przyprawowa niż taka drewniana, drewniana. To nie jest taki klocek na języku, nie są to wióry, nie są to drzazgi w języku, gdzie często na swoich degustacjach zwracam uwagę ludziom, jak pijemy whisky z różnych części świata, że przy bourbonie często jest taki efekt, jakbyśmy językiem przeciągnęli po nieheblowanej desce i po prostu wyciągali sobie drzazgi z języka, że nos jest słodki, a w ustach zawsze ta taniczność wygrywa. Tutaj tak nie jest. Ta taniczność jest i mam wrażenie, że nawet jest często bardziej intensywna niż przy wielu innych whisky, ale jest ułożona i ta taniczność jest tutaj bardziej przyprawowa, zbalansowana tą słodyczą owocową, o której wcześniej mówiłem, i dopiero i to się wszystko tam ładnie zgrywa, komponuje. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Jeżeli będziecie mieli okazję spróbować tej whisky, to bardzo Wam serdecznie polecam. Dużo tych owoców w ustach. Ten ananas do nas wraca. Lukrecji jest bardzo dużo. Usta są pełne lukrecji. Aż taka jest gorzkawa ta lukrecja. Dochodzi sporo przypraw. Trochę są nuty jakieś cynamonu. Naprawdę, naprawdę bardzo fajna rzecz. Cóż, mogę powiedzieć tylko, że <laughs> bardzo serdecznie polecam, żebyście ją znaleźli. 101 proof, czyli 50,5%, Kentucky Straight Bourbon Whiskey, Kentucky Spirit Single Barrel. To ten konkretny to jest beczka 1165. Jeszcze raz powtórzę. No i przede wszystkim, słuchajcie, myślę, że wypijmy. Mam nadzieję, że też coś macie w kieliszkach. Wypijmy za zdrowie Jimmy'ego, żeby kolejne 78 lat sprawiał nam radość. Rafał Nawrot opowiadał na spotkaniu, że Jimmy ma na swoim biurku, w swoim biurze wypełnione dokumenty odnośnie emerytury. One codziennie leżą. Na pytanie, dlaczego leżą, albo dlaczego ich po prostu nie podpisał i nie skończył pracy, odpowiada, że one są przygotowane na ten dzień, że gdyby się zdarzyło tak, że on przyjdzie do pracy i stwierdzi, że kurna, znowu musiał przyjść do roboty, że chociaż będzie jeden moment, kiedy stwierdzi, że ta robota nie sprawia mu wielkiej frajdy i nie jest dla niego pasją, to wtedy natychmiast te papiery podpisuje. Natomiast ten dzień jeszcze nie nastał i oby nie nastał nigdy. Jimmy, twoje zdrowie.